Czas leci, proszę Państwa. Koniec dnia się zbliża. A ja dopiero się wezmę zaraz za odznaczanie na kalendarzu, co się dzieje. Zobaczcie, tutaj dla potomnych, jak zrobić, jak łączyć kury. Dwa kurniki połączone wybiegiem, może być to ścieżka, żaden wybieg, nie? Tak jak ja tutaj stworzyłem taką jakby ścieżkę. I zacząć je po prostu karmić jedynie po tej stronie, gdzie te kury mają docelowo młode wylądować, tak? Kurki ładnie się łączą już chyba drugi dzień, albo trzeci, już nie pamiętam. I już widzę, że mniej o wiele kur przybywa w tamtym kurniku, gdzie nie ma jedzenia. Jeszcze się noszą tam, ale też parę jajek trafiłem mniejszych, że możliwe, że młode kury zaczynają się nieść już tutaj w starym kurniku. No, tak więc, żeby nie pogoda, żeby ten, to bym pewnie jutro mógł je wygonić na cały dzień, ale z racji tego, że właśnie pogoda będzie taka, jaka teraz jest, czyli deszcze, wiatry, zimno i ogólnie, więc te kury tak jakby mogą nie mieć czasu, żeby się oswoić, nie? Żeby znaleźć miejsce w kurniku. Po prostu jak kurnik będzie nabity, bo kura nie będzie chętnie wychodziła na zewnątrz, to mogą być problemy, że te młode kury zostaną gdzieś na zewnątrz i gdzieś po drzewach, po krzakach będą kimały, nocowały, nie? To jest bez sensu, bo może osłabnąć kura. Do tego brak teraz takiej jakby bomby tej paszowej, nie? Bo już nie stosuję tamtej paszy, no tej granulowanej, nie? Tak więc no, trzeba uważać, że ta kura zaraz nie osłabła. No, dobra. Wróćmy tutaj, do ściany, do kalendarza, proszę Państwa. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło, proszę Państwa? Mamy 24. Grzegorza Aleksandra. Był poniedziałek. Dzisiaj jest już wtorek. Tak, wtorek. I mamy imieniny Marka i Jarosława. Wszystkie dobre, wszystkim oglądającym i wspierającym. Tak jest, a propos wspierających. Gdzie jesteś, Piotrze? Piotr, jest i Piotr. Z WWA, z Warszawy. Piotr od zacnych papug. O, dzięki serdeczne za wspieranie. I coś tutaj wymyślimy innego może, bo mam zielony, nie będzie pasowało. Tam są zielone uśmieszki już. Gwiazdeczkę siekniemy na niebiesko, o tak o. O, taka gwiazdka, gdzie brakuje dwóch ramion, mi się wydaje. No ale nic, będzie oryginalnie przynajmniej. Dzięki, Piotrze, serdecznie. Jeszcze tutaj wiadomość do ciebie, że ziemniaczki będą skarmione, ale to do końca maja. Tak więc myślę, że w piwnicy one spokojnie dadzą radę. Najwyżej będę obrywał te końcówki, nie? Ale tutaj nic nie zmarnuję. Trochę ich już robiłem. Później kupiłem inne, więc twoje zostały w piwnicy. No i co więcej z newsów farmerskich, proszę Państwa. Kurczaczki żyją, wszystkie 100 sztuk na razie. Kury też żyją, te młode 60 sztuk jak kupiłem, tak wszystkie żyją i nie widać, żeby któraś słabsza była. No już teraz to i nawet jakby coś padło, to bym się nie zorientował. O ile bym znalazł gdzieś w ogóle truchło, nie?
No, to bym może poznał, że młoda. Więc no bilans 100% bym powiedział. Ale jakby było coś nie tak ze szczepieniami, że odporności nie mają na coś, no to w pierwszy miesiąc podejrzewam po tym złączeniu kury, no będę widział, nie? Jak raptem zacznie coś tam padać więcej kur, no to znaczy, że coś tutaj się dzieje. Trzeba zmienić wiadro, bo się nie mieści mi takie bogactwo. Co, masz tam mysza? Symulant. Jak tam? No, chyba gotowe jesteście, żeby wyjść. No, poganiasz tylko małą swoją. O. Ta, ona już ładnie lata na nogach, więc nie ma sensu, nie pada, jest mokro, ale zwierzęta nie są głupie po prostu. Potrzebują przestrzeni życiowej. Już teraz myślę, że młoda zdoła uciec jak coś, nie? Bo wiadomo, no te starsze kozy to mogą ją wziąć na rogi, jakby coś się nie spodobało. Musi się nauczyć po prostu przebywać w stadzie. No. Ale mamusia powinna mieć też oko na nią. Więc w razie czego powinnaś bronić, nie? Poznawajcie świat. No, idź, poskup zielonki. Nie będę ci przynosił drugi dzień z rzędu. Ale to opierniczyła. Dzisiaj dobre mleko będzie. Antybakteryjne, tak? I antyrobakowe. Po wierzbie. Wczoraj się obżarły wierzby. Jeszcze dzisiaj skupią. No ta, tyle tej gałęzi poszło. Niech jedzą, dobrze im zrobi. No, wychodzić. Gdzie? Ciebie dojść będzie trzeba jeszcze przed południem. Twarde cycki. No, z 2 litry. Jak ją zdoję raz dziennie. No co, się nie wykręcisz. I kurde, brązowa koza. Nie było takiej. <laughs> O! Kogo mamy? Aż się wywróciła z wrażenia. Perełka zaczęła trochę być bojowa. Widać, że... O!
Dojrzała i tutaj szuka swojego miejsca, nie? W stadzie. Zaczepia każdą kozę. Tylko małą uważa. Więc tak jakby chciała, no, o, się napuszyła. Tak jakby ona chciała coś powalczyć o swoje miejsce w stadzie, nie? No, ale Riet jest większa o wiele, więc jak będzie chciała, to pewnie ją zdzieli. No. Trochę strach, no ale to wiecie. Ze zwierzętami. Unikniesz jednego, ale czegoś innego nie unikniesz, więc wiecie. Takie uważanie na wszystko, tak jak ze wszystkim zresztą. Czy to z uprawami, czy z hodowlami, to wiecie. Tak jak z pszczołami, nie? Wielkie afery, bo gdzieś, no, że po prostu tyle wirusów, taka ciężka zimowla. Że waroza, o Boże, o jest, nie? Że tyle problemów. No to kurde, wiecie, no nic nowego, to jest nieodłączna część pszczelarstwa, nieodłączna część hodowli zajmowania się pszczołami, proszę Państwa. Tak samo ze zwierzakami innymi jest po prostu. Albo choroby, tak jak w przypadku królików, to jest słabo odporne, jeszcze zależy od królików, ale no przeważnie wszystkie, nie? Przychodzi jakiś okres ciemny i po prostu jest problem. No, tak samo i z kozami, one akurat są odporne, ale no kurczę, wiecie, na przykład raz mi się zdarzyło, że tutaj jedna wisiała, tam druga po pół roku, jak zrobiłem takie deski, nie? Pół roku minęło może i Paula wsadziła tam głowę, nie? I wisiała, że aż oko jej spuchło. No na szczęście długo nie wisiała, no ale kurde, by powisiała pół dnia czy coś, jakby mnie nie było. I nie wiem, czy by, wiecie, czy by się dobrze skończyło, nie? No. Z kurami jak z kurami. Lis wpadnie, 40 sztuk ci wydusi. Jedną zabierze. Nie. Więc jeśli chodzi o ostrożność przy prowadzeniu gospodarstwa, gdzie masz wszystko po trochu, no to nie bądź zbyt ostrożny, bo jeszcze se nogi połamiesz. I gleba. No. O to właśnie chodzi. Rozumiecie chyba, nie? Że wiecie, uważacie na jedno, a o czymś innym nie myślicie i tak, nie? Choćbyście chcieli, o wszystkim nie pomyślicie. Nie da rady. A. Nie? A jak już nie będzie nic, to jakiś świrus się pojawi na świecie. I będzie trzeba, kurczę, kozy maseczkować. <laughs> Aż spierniczają, usłyszały chyba. Kurde. Że takie złe czasy idą. Nie. Kozy mają dobrze, to ludzie tylko mają w głowach nas.
O! W kozi róg zapędziły. No, poznają, poznają. Muszą obwąchać. <laughs> Co, Paula? O. Mała. Muszę się obwąchać, muszę się poznać. Wiecie, to jest nieuniknione. A nie będę tego przecież trzymał zamkniętego. Ona musi obcować z kozami. Pobryka, poskacze. Idź do mamy. <laughs> Zamiast do mamy, to ono wszystkich obskoczyła już. Ciekawa. No nie wie, bo nie dostała nigdy z rogów. Nie wie, że to trzeba uważać z kozami. Pierwszy raz w stadzie. Się stresuje, trochę się denerwuje. Ona wie, że koza ma rogi po to między innymi, żeby uderzyć. A. Ona krzyczała. Ale się nie słucha, kurde, będzie wariatka. O, zobacz, zobacz. O. A się wszystkie kozy dziwią, co ona taka pewna siebie. Rządzić będzie chyba. Nie? <laughs> Fajnie się będzie wyróżniała, nie? Na tle stada taka inna. Brązowa. A. No dobra, się poznały. Chyba gorzej nie będzie. Co, Januszu? A. Perełka tylko szuka. Kogo tu zdominować, nie? Najsłabszych. No nic, bo poranek jest. Idę. Parę spraw będzie trzeba ogarnąć dzisiaj. I na zewnątrz. Oby nie padało, bo taka pogoda dzisiaj jest chłodno. Teraz tam 9 stopni chyba zapowiadali, że będzie być dzisiaj. Więc jeśli nie będzie padało, nawet by się zanosiło, że słońce może się pojawiać, nie? Ale no, coś tam zaraz z Łukasza będzie trzeba ściągnąć i będziemy, kurde, jakieś manewry. O, kurnik można kopać na przykład, nie? Pod dachem robota. Dobra. W sam raz. Bo tam zaraz ziemia wyschnie, już trochę podeschło, nie? Jak wyschnie, to tam jest skała, to glina jest, to będzie trzeba zlać wodą, jak będę chciał kopać, nie? Więc lepiej to teraz zrobić, niż gdzieś za 2-3 tygodnie, kiedy tam będę kurczaki chciał przenosić. Kurczaki gdzieś tam na piąty tydzień dopiero trafią, myślę. Ale zobaczymy, jak to się ułoży jeszcze. A, muszę indyki. A, to dzisiaj zajadę. No, indyki trzeba zamówić. Jeszcze broilery chyba. Zobaczyć terminy i zamówić. Dobra, idę zapisać to sobie, bo kurde, zapominam wszystko. Na szczęście Mateusz wysyła już salceson i pasztet i kaszankę. Dobre na zapamiętywanie podobno, na umysł ścisły.
Michał.
Od razu inaczej.
Cieniu je.
Na razie w cieniu, ale zobacz, nie jest tak źle. Mimo że mróz był.
Co?
O, ta. Dzisiaj dwa wiadra, kurde, będzie ostro z mlekiem. <laughs> Arię będę doił od razu.
Michał.
Trzy kozy.
Michał.
To razem, Arię na dwa cycki, to razem 5 cycków będzie. No i tak, akcja taka, że kury były zamknięte. Tamten wybieg był zamknięty od tamtego kurnika. I duża większość raczej, o ile nie wszystkie, nocowały se kurde na dechach, nie? Nie dałem rady w nocy, wieczorem po live'ie nie dałem rady zagonić, więc zostawiłem, bo to więcej zamieszania niż to było warte. Zostawiłem je, nic na szczęście tutaj nie weszło, przynajmniej nie widać. I no widzę tutaj młode kury chodzą, nie? Więc może były schowane w części.
Michał.
Ale jeszcze tutaj zostawiłem otwarte. I Abi otworzyła. I z rana jeszcze o 5 wyszedłem kury zaganiać, bo mi chodziły po podwórzu. No ale myślę, że już może dzisiaj będzie lepiej. Tam pasiekę udostępnię, więc już tam też młode kury niektóre zaglądały. Jakoś to będzie. Łukasz, gotowy? Gotowy? Do hardkorowego dnia pracy? Chodź, kurczaki zobaczymy szybko. Na początku najmłodsze się kontroluje zawsze. Łukasz. Wiesz?
Co?
Chodź, kurczaczki zobaczymy.
Krzaki?
No, czy wszystko w porządku.
Michał.
Powolutku, zabierz deskę. O. Powolutku teraz do góry, żeby im ciepło za dużo nie. Za tego. No. O, zobacz jak wyżarły. Już dwa razy więcej jak i wczoraj jedzą.
Żalują.
O, i tam dziobią, więc to też tak jakby myślę, że działa. Tylko że miejsca mało, no ale mówię, jak ktoś ma mniejszą hodowlę, to niezłe rozwiązanie może być taki karmniczek, nie?
Michał. Michał. Michał.
Mało miejsca na dole zajmuje, a dużo można wsypać.
Michał.
Mhm. Dobra, muszę nakarmić, Łukasz.
Ty
Co?
zrobiłeś?
Co zrobiłem?
To?
Karmnik. <laughs> Aż Łukasz w szoku. To karmnik. Fajny, nie?
Kami?
A wiesz skąd to jest ten lejek? Co to jest?
Nie?
No jak nie wiesz? A co u ciebie w salonie wisiało kiedyś?
Żandor.
Żyrandol. <laughs>
Żandor? Żandor?
Tak. Już ostatnie siano. Skóry.
Słucham.
Ostatnie siano już, Łukasz. No.
Ostatnie?
A, ale kurde, kiedyś to było siano u mnie. No, chwasty różne.
Michał. Michał.
A, za dużo trawy wysiałem, trzeba chwastów więcej.
Michał. Michał.
Słucham.
Trzeba chyba zamówić.
Zamówić? U ciebie chyba. U ciebie będzie koszone. Ciekawe, czy w tym roku mi przywieziecie, co, Łukasz?
Nie wiem.
No, namawiaj tatę.
Jeszcze mamy półtora beli w tym, to spokojnie starczy. No i u siebie będę kosił, no zobaczymy, ile się uda zebrać. Jak nie, to będzie trzeba kupić i tyle. Dla kóz. Królików będzie mniej. Tam bela im wystarczy na jesień, zimę, wiosnę. No Łukasz, do pełna. Na górze jeszcze. Ja tutaj będę karmił. Chodź, sprzątamy to.
Michał,
Chłodno dzisiaj. Co? Co się dzieje?
gdzie?
No co się wymieni. Takie to są gryzonie, gryzące króliki.
Co?
No.
Ono, gdzie?
O, proszę Państwa, mamy popołudnie już. Pozałatwiałem kilka tematów i oto wróciłem. Nie ma Łukasza. Łukasz mówi, że kurde się rozleniwił jakoś, lenia ma, mówi, ty. <laughs> Robota zaszkodziła. Nie no, taka pogoda i ogólnie, nie wiesz, codziennie nie można chłopa kurde męczyć, nie wiadomo jak. Chwilę się ponudzi, jutro ogień, albo jeszcze dzisiaj, zobaczymy. Środa, proszę Państwa, imieniny Marii i Marzeny. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. Wszystkiego dobrego, Mario. Będziemy musieli cię przepisać niebawem, gdzieś tu na szczyty. Będzie dobrze cię widać. Zobacz, jaka jesteś. <laughs> Jak choinka. Nawet choinka jest to. Zobacz. No, pozdrawiamy Marię i pozdrawiamy Marysię. Chodź, ja ci pomogę. Przyszedł twój mistrz, wyciskacz. Chodź.